Siema, siema widzowie, witam was w sklepiku z dnia tutaj dwudziestego czwartego maja. Co mamy dzisiaj w sklepie? Zobaczmy tu sobie. Mamy dzisiaj w sklepie palucha rybnego, czyli naszą rybkę Benjyfishy'ego. E, taki ma oczywiście plecak. Mamy do niej trzy style. Tak to wygląda. E, myślę, że naprawdę spoko. Oczywiście jeżeli chcecie ją kupować, możecie wpisać mój kod w sklepie ZAKRZAK, byłoby mi bardzo miło. E, I co mamy dalej? Mamy but na kiju, czyli zbierak od rybki. Taki głosik. Mamy koralowy krążownik, czyli śpiewająca lotnia. Fajna, fajna. I nowy kilof dwukleja. Chyba nowy. Takie dwie rybki. Możemy nimi kogoś uderzyć. No beka, beka ogólnie. Mamy też skin zero, który myślę, że zapowiada coś, że się stanie z punktem zerowym. Nie wiem, co o tym myślicie, możecie napisać w komentarzu. I mamy do niego jeszcze skórkę punkt zerowy. Więc ja myślę, że to coś może oznaczać. Jak wiecie, za tydzień koniec sezonu. Dobra, dalej mamy dyspozytorkę w dwóch stylach. Znaczy w dwóch, w czterech w sumie. Tak wygląda. Plecaczek taki. Co dalej? Oficer taktyczny. Stary skin, dawno go nie było w sklepie. Specjalista survivalu. Fajny, fajny. Podnosimy dach. Powolne oklaski. Każdy <laughs> chyba to już ma. I ożywieniec. I ostatni dzień w sklepie prawdopodobnie jest skin ninja, więc śpieszcie się i kupujcie. Pakiet startowy się nie zmienił. A ja wam czaty już, czaty, <laughs> widzowie, życzę wam już miłego dnia. Do następnych sklepów, streamków, odcinków. Cześć, cześć.